Skrzynię tam łańcuch zmieniłem teraz na ten pierwszy bieg, czyli bardziej dokładniejszy.
When you need my I'm here. When you need my I'm here. When you need my.
Masa 1000 nasion 40 gram. Jęczmień ozimy łutan hybrydowy. Łutanu mamy na 2 hektary, a Galileo na hektar. W sumie tam niecałe 3 hektary będą zasiane. 2,90. Łutan, czyli na drugie pole, czyli w samochód. Na R to ja bym na tej małej wadze zważył. To byśmy nie musieli nigdzie jechać. Wydaje się dużo. Ciężko.
Dużo się na te.
Gruby.
Dobra.
Kilo 5, czyli dużo.
Chciał kilo 5 na 2 ary?
Mhm.
No to.
Tu wychodzi 50 kilo na hektar, to za mało. Trzeba zwiększyć. Kilo 40, żeby wyszło. Na 7, no kilo 50, na 75 kilo i lepiej z lekkim zapasem drobnym, tym 5-kilowym. Czyli prawie tu się zgadza. Nastawiłem na 15. Mogłem na 18 od razu.
Kilo 55. To teraz to by wyszło idealnie. Siemanko, witam na polu. Siejemy rzepak ozimy, hybrydowy Hyvido. Pierwszy przejazd już zrobiony, nie nagrałem. Niestety. Głębokość ustawiona, docisk ustawiony. Tutaj wcześniej dzisiaj talerzowałem. To jest stanowisko po fasoli. Zaczyna się robić sucho, kurzy się. Tutaj będzie bezorkowo, tak ustawiłem dosyć głęboko talerzówkę, ile tam się dało. Także dojc miał co ciągnąć. Mam nadzieję, że jutro popada deszcz, są takie prognozy. Ma być jutro chłodniej, cały dzień chmury, no i jakiś tam deszczyk nadają, że wschody byłyby. Dlatego tak się dzisiaj troszeczkę śpieszyłem. Dzisiaj dopiero kurier mi przywiózł ten jęczmień. W sumie czekałem od poniedziałku. Tak myślałem, że będzie w poniedziałek. Tu się będzie dobrze siało lekko. Tutaj grudy raczej nie będzie zbyt dużej. Tu tylko raz w sumie talerzowane, no bo fasola niedawno była wymucona. No jeszcze tydzień nie minął. Środę dzisiaj mamy, 13, także termin jest siewu wczesny. Tutaj jest, no wychodzi chyba tam 130 nasion na metr. Przeliczając na kilogramy, tutaj ustawiłem jakieś 75 kg na hektar. W tej działeczce hektar 10, także nam troszeczkę zabraknie, ale dosypiemy drugą odmianę. Teraz mamy Galileo. Ten był troszeczkę trudniej dostępny. Tamta odmiana, której mamy więcej, to jest Łutan. Podobno chętnie kupowany. Zobaczymy, jak to u nas wyjdzie. Pierwszy raz w życiu hybrydowy. Siejemy rzepak. Przepraszam, nie rzepak, tylko jęczmień. Ozimy już jęczmień siałem nie raz. Jak była hodowla, no to był. Teraz tak z konieczności można powiedzieć, ponieważ brakuje mi tutaj trzeciej rośliny w czermnie. Mam fasolę, mam pszenicę i jęczmień. Tam 65% zbóż nie przekroczymy, bo dużo fasoli siejemy, także teraz zrobimy sobie ścieżeczkę.
Będę siał tak od tej jednej miedzy, bo tam z drugiej strony miedzy nie mamy, tak żeby tam w miarę równo wyszło. To najwyżej z tamtej strony nie będzie ścieżki, ale będę pryskał tak jak jęczmień będzie zasiany, także sobie wyjeżdżę tą ścieżkę. Ogólnie na tym polu to potrzebuję 4 ścieżki, także jak tam jednej nie będzie, ale muszę wyrównać, bo tam zawsze coś krzywo wychodziło. Na wiosnę mierzyliśmy w miarę, a teraz już tak siewnikiem, że klina żadnego nie było. Bo tak ja miałem klin i sąsiad miał klin, no jak się wyrówna, to już będzie raczej dobrze. No i jest bardzo sucho, naprawdę. No jeszcze jak się talerzowało, to jeszcze tam było jakoś wilgoć widać. No ale jak mamy te temperatury teraz w dzień we wrześniu powyżej 30 stopni, no to wiecie. Tu jeszcze będzie fajnie, bo tutaj jakaś jest tam fasola. Także ona sobie teraz poschodzi, jak będzie wilgoć i będzie nam, tak sobie myślę, produkować azot dla tej uprawy. Przyjdą pierwsze przymrozki, zmarznie. Chociaż tutaj będzie też i zabieg pewnie herbicydowy na pewno wykonywany za jakiś czas. Jak będą chwasty. No szybciej się sieje jak rzepak, no bo w rzepaku to jednak jak siałem, to było mokro, gruda była. No i trzeba było to lepiej rozbijać, a tutaj to no taki pył się robi. Także teraz już się tak na dosyć wcześnie to ściemnia, ale myślę, że do zmroku się wyrobimy.
Zaraz gubisz.
Jedziemy. Mamy nasypaną teraz drugą odmianę Łutan. Jęczmień. Jest troszeczkę drobniejszy. Mniejszą ma wagę 1000 nasion. Także zmniejszyłem o pół. 7, jest na 17,5 teraz. W agromaszu ustawienie. I wyszło nam jakieś 70 kg na hektar według tej próby. Powinno wyjść 72, ale tutaj mamy clean. Plus poprzeczki, jakieś nałożenia, także chcę mieć delikatny ten zapas zawsze 2 kg. Bo nie ma od kogo pożyczyć w razie jak zabraknie. Tam nam wyszło ten Galileo super. Także tutaj te próby się teraz zgadzają, jest git. Siać się fajnie sieje i lekko, można by tak powiedzieć. No i słońce powoli zachodzi, którą my już mamy godzinę. 18, nie jest późno jeszcze, można robić i robić. A jutro wyjazd do Lublina. Już Marlena dzwoniła, się pyta, jak mi idzie. To jeszcze 2 godzinki na spokojnie tutaj się zasieje. 7,5 na godzinę. Ni to wolno, ni to szybko. Cena jęczmienia teraz powala, 600 zł za tonę. No ale coś trzeba siać. Pszenicę dzisiaj sprzedałem dwie przyczepy po 800 zł. Szukana jest wybitna z parametrami, z dobrym białkiem. No ciężko to osiągnąć w tym roku u nas. Kto pomyślał, że tak będzie.
Fajnie, szybko się sieje, ale tu trzeba dosypać, tu trzeba próbę zrobić, tu jedna odmiana, tam inna odmiana i czas leci. Tak są w tym roku, tej jesieni, te prace wszystkie nagromadzone, spiętrzone. Cały czas się robi, robi, końca nie widać. Ale wyrabiamy się. To, co zaplanowane, to będzie zrobione. Jest troszeczkę się nie wyspałem. Rano pszenicę ładowałem. Napędu nie włączyłem. Aby już szybciej jeździł. Jęczmień zasiany. Ja już chowam sprzęt do garażu, żeby nie zapadało. Elegancko z normą wyszło, tak jak ustawiony, tak się wysiał. Coś tam zostało, no ale mieliśmy zapasu na 10 arów. No i zajeżdżam do garażu, także dzięki wielkie za oglądanie. Cześć, trzymajcie się.